Cześć, słuchajcie, właśnie zadzwonił do mnie Grzegorz, żeby się spotkać. Ma pewne informacje, a prawdopodobnie dzisiaj jego kolekcja powiększy się o jeden model, który zaraz zobaczycie.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fires.
Dobra, słuchajcie, auto stoi obok mnie, ale jeżeli dobrze pamiętacie, no to tych relacji na social media, u nas na kanale było tak naprawdę bardzo, bardzo dużo. Oto tylko niektóre z nich. Słuchajcie, ja tak gwoli przypomnienia. Grzegorz w dalszym ciągu poszukuje malucha polskiego z rocznika siedemdziesiąt trzy.
Tak, dokładnie. Szukam takiego samochodu, dlatego że mam przekrój modeli roczników. Natomiast nie mam takiej wisienki na torcie, czyli polskiego sto dwadzieścia sześć P rocznik siedem trzy. Informację o takim aucie chętnie przyjmę.
Więc jeżeli wiecie, gdzie taki stoi, niekoniecznie macie, a jeżeli macie, to też dawajcie znać do Grzegorza bezpośrednio.
Będzie mi bardzo miło, jak dostanę informację, że, że takie auto jest gdzieś i można je kupić.
No i jak już wiecie dobrze, wreszcie w garażu Grzegorza będzie stał rocznik siedemdziesiąty trzeci.
Ale nie byle jakiego siedem trzy, bo to nie jest włoski, których jest dużo na rynku, tylko polski. Polski bardzo rzadki, bo wyprodukowano ich tylko tysiąc pięćset sztuk właśnie w pierwszym pilotażowym roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim. I oto jest ten egzemplarz.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Formalna. Numery nadwozia i tabliczka znamionowa. Tutaj mamy tabliczkę z logiem Polski Fiat. We Włoszech był tylko napis Fiat na tej tabliczce. Ale oprócz tego samochód jest kompletny w detale. Szyby są z siedemdziesiątego trzeciego roku. We wnętrzu mamy tą charakterystyczną wykładzinę w te takie rąby. Mamy uszczelki z klinem, mamy klapę Bambino, mamy felgi bez kołnierza. Felgi montowane na śrubę z podkładką. Ten samochód również ma silnik w, oryginal, w oryginale zgodny z dokumentami. Takie rzeczy jak klameczka jak korek wlewu paliwa, również są charakterystyczne dla tych pierwszych egzemplarzy. Czyli wspomniana wcześniej wykładzina, do tego mamy deskę rozdzielczą, taką najbardziej nieskomplikowaną, czyli z włącznikiem świateł i pompką spryskiwacza. Korekty wymaga kierownica, powinna być błyszcząca i z tym nie będzie żadnego problemu. Dodatkowo mała podsufitka, pasy zapinane na podkówkę, jak w Syrenie, i wloty powietrza w słupku B. Ale to, co najważniejsze, to data pierwszej rejestracji, która rozwiewa jakiekolwiek wątpliwości co do tego, czy jest to rocznik siedemdziesiąty trzeci. Zapytacie, czemu tak bardzo się cieszę, że kupiłem dokładnie ten samochód. Otóż w kolekcji mam przegląd modeli. Mam włoskiego siedem dwa, mam Steyr Pucha i dwusuwowego Steinwintera. Mam Happy End z ostatniego roku produkcji, ale brakowało takiej kropki nad i, czyli polskiego malucha z pierwszego roku produkcji. Tak jak powiedziałem wcześniej, było ich tak nie, niewiele, że znalezienie tego samochodu trwało prawie siedem lat. siedem lat poszukiwań malucha z tego rocznika. Było to bardzo trudne, bo przez ten czas praktycznie żaden samochód nie pojawił się do sprzedania. Ten samochód również nie jest żadną nowością. Ja ten samochód znałem od kilkunastu lat i nawet obserwowałem i śledziłem jego remont. Dzisiaj jestem szczęśliwym posiadaczem właśnie dlatego, że cały czas byłem w kontakcie z jego właścicielem i kiedy postanowił go sprzedać, zadzwonił właśnie do mnie.
Grzegorz, znając Ciebie, zapytam się o jedną rzecz. Czy przewidujesz jakiś remont, detailing, co dalej z tym samochodem?
No w pierwszej kolejności na pewno samochód zostanie poddany gruntownemu myciu. Spróbujemy położyć jakąś, jakąś chemię, żeby ten lakier delikatnie odświeżyć. Natomiast nie wykluczam, że w przyszłości jakieś prace związane z tym samochodem trzeba będzie przeprowadzić, ale to na pewno nie jest najbliższy czas, tym bardziej, że cały czas pracujemy nad bąblem, a za chwilę chciałbym zakończyć remont pięćsetki i Steyr Pucha.
Takie trochę podchwytliwe pytanie, ale czy dostrzegasz jakąś, jakieś podobieństwo z polską kinematografią, jeżeli chodzi o ten samochód?
No słuchaj, no nie da się ukryć, że w zeszłym roku skończyłem czterdzieści lat, a dokładnie takim samochodem, w takim samym kolorze i z tego samego rocznika jeździł sławny czterdziestolatek w swoim serialu i, i podobieństw jest bardzo, bardzo dużo.
To jeszcze muszę ci taką teczkę kupić, jaką miał. Będzie idealnie pasować do tego samochodu.
Koniecznie, koniecznie <laughs> czekam na ten prezent.
Jako ciekawostkę jeszcze pa- patrzcie. Dostałem takie tablice rejestracyjne. To są prawdopodobnie tablice, które ten samochód otrzymał w siedemdziesiątym trzecim roku i do wymaganej przepisami zmiany właśnie na, na, na takich tablicach jeździł.
Jesteśmy w Krakowie, więc w sumie kręcimy to w Krakowie, a nie na Śląsku. Ale auto będzie wpychane na lawecie, będzie transportowane do Grzegorza. Ono działa, przed chwilą palił, natomiast yy, nie ma akumulatora, więc będziemy go wpychać ręcznie. Także nie przejmujcie się, silnik pomimo wieku działa bez zarzutu.
Ok?
Szczęśliwy właściciel. Ale kolekcja jest dopełniona w stu procentach.
Tak, tak. E, bardzo się cieszę, że mam to auto. Kurczę, już powoli traciłem nadzieję, ale jest.
A Grzegorz, zapytam o jedną ważną rzecz. Gdzie ty go postawisz?
E, poproszę o zestaw pytań z drugiej kubki.
A ja myślałem, że w salonie poproszę twoją żonę, żeby go stawiła to.
Aha, widzę, że słodka zemsta. <laughs>